Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj omówię kwestię, dlaczego w ogóle powstał projekt Motywator Dietetyczny i czemu on ma służyć, bo mało osób wie, że YouTube to jest jedna z czterech odnóg, bo jest oczywiście korowy, który powstał najwcześniej, blog motywatorDietetyczny.pl, był Facebook, Instagram i tak na dobrą sprawę to wszystko zaczęło się w pewnym momencie tak zazębiać, że byłem w szoku, ale po kolei. Strona motywatorDietetyczny.pl powstała w okresie, kiedy byłem trenerem personalnym i to była strona przeznaczona tylko dla moich podopiecznych. Mówię, fajnie by było, żeby mieli jakąś wartość dodaną ode mnie i zacząłem pisać blog jako materiały uzupełniające po treningach personalnych, bo ja też byłem i dietetykiem, i trenerem, czyli tą osobę i trenowałem, i pomagałem ją poukładać typowo żywieniowo, ale to nie polegało na kartce i jedz to, tylko to było bardziej na zasadzie, że te treningi podczas trenowania typowo takiego fizycznego przegadywaliśmy kwestie dotyczące, jak ma ta osoba się zachowywać w ewentualnym kontakcie z restauracją, co pytać kelnera, jakie mniejsze zło wybierać i tak dalej, i tak dalej. I nagle te osoby, z którymi trenowałem, zaczęły, Team Miodek, Team Bralczyk, poprawcie mnie, <laughs> zaczęły zadawać mi pytania na temat, a co jakby to, a co jakby przykładowo tamto. I nagle te pytania zaczęły być dla mnie taką inspiracją, że mówię, kurde, to są pytania, które na dobrą sprawę męczą wiele osób, więc dlaczego nie stworzyć bloga? Pisałem te artykuły, te osoby miały dostęp do tych materiałów, sobie czytały i co ciekawe, te osoby, które ze mną współpracowały, miały tylko cichy link do tej strony, zaczęły polecać organicznie swoim znajomym i tak dalej. I zacząłem obserwować statystyki. I pierwszy miesiąc, tam nie wiem, 3000, potem 5, 10. Nagle zaczęło się tak lawinowo to rozwijać, że mówię, no fajnie ewentualnie zrobić jeszcze jakiś krok. Więc zacząłem nagrywać przykładowo filmy uzupełniające dla moich podopiecznych w postaci wideo. Potem mówię, dobra, no to jak już mamy treść, jak już mamy wideo, to fajnie by było jeszcze ten content wzbogacić i stworzyć infografikę. No i potem nagle na bloga wchodzicie, jest treść, jest wideo, jest infografika. No i widzę, że ta forma wielu osobom podpadła do gustu, bo jest bardzo strawna, jeżeli chodzi o konsumpcję treści i no siłą rzeczy zaczęło się to fajnie rozwijać, bo teraz no ogólnie już motywator troszkę zanurkował, bo miał taki okres półtora roku temu, gdzie po 1,5 miliona osób miesięcznie sam blog czytało. Teraz jest to gdzieś na poziomie 500 tysięcy, plus YouTube 500, plus Instagram tam też już około 800 tysięcy zasięgu, więc te zasięgi miesięczne całego projektu są naprawdę potężne. No i potem Na podbudowie tego, można powiedzieć, mojego projektu, który <laughs> robiłem pierwotnie za darmo, zacząłem kminić, jak to można zmonetyzować. No i dobra. Na początku nagrałem pierwszy kurs z dr Patrycją Szachtą na temat jelit. Potem drugi też kurs z dr Patrycją, potem nagrałem kurs z dziewczynami Sun Diet, aktualnie wcześniej to był MedFood. No i pierwotnie sprzedawałem to pojedynczo jako kursy, czyli dobra, jeden kurs kosztował, dajmy na to 80 zł, no to go sprzedawałem. No i często robiłem promki jakieś tam, nie wiem, za 20 zł w promocji to sprzedawałem. No i dobra, pieniądz był dobry, ale no oczywiście to nie było to. No i mówię, kurde, jak to rozkminić, żeby można było zaproponować większą kwotę, a żeby osoby to postrzegały jako bardzo atrakcyjną cenę. Tak, i potem oprócz nagrywanych filmów zacząłem pisać e-booki, tworzyć bardzo szczegółowe infografiki. Potem dodatkowo zacząłem to wzbogacać o takie treści, gdzie mam młodego od robienia wideo. Copywriter na podstawie badań naukowych pisze tekst, ja ten tekst akceptuję, dopisuję swoje spostrzeżenia, ten tekst idzie do lektora, lektor to czyta, oprawa graficzna jest. Teraz troszkę się odciąłem od osób, które nagrywają dla mnie filmy, bo jest mi bardziej wygodnie pozbierać to wszystko w jedną merytoryczną, krótszą postać i właśnie opakować to w postaci kursu wideo i sprzedawać ludkom, które są zainteresowane. I co ciekawe, te wszystkie produkty oczywiście można kupić pojedynczo, ale są ceny, nie ukrywam, zaporowe. Specjalnie taki model biznesowy, że każdy kurs możesz kupić sobie za 80 zł, ale również możesz kupić pakiet, który kosztuje pierwotnie 500 zł na cały rok i masz dostęp do wszystkich jadłospisów, do wszystkich kursów wideo, do grupy premium, gdzie możesz mi indywidualnie zadać pytanie i tak dalej, i tak dalej. I nagle zacząłem sobie to monetyzować. Też moim takim plusem, którym się cieszę, jest fakt, że mam spore media, nie ukrywam, jeżeli chodzi o tematykę typowo żywieniową. Te moje media są duże, bo tutaj już prawie 120 tysięcy, Instagram prawie 160 tysięcy, Facebook ponad 300 tysięcy, blog czyta pół miliona osób miesięcznie. No i dobra, i mógłbym rzeczywiście brać współpracę z markami i kasować te pieniądze, ale wtedy byłbym nieautentyczny i nie byłbym niezależnym twórcą, nie mógłbym ewentualnie skrytykować danej marki, jeżeli stwierdzę, że rzeczywiście jest do dupy i wypuszcza słaby produkt. No to wiecie, jak ktoś bierze pieniądze, no to warto by było, żeby ta recenzja i pozytywna rekomendacja była. No a ja nie chciałem tak i teraz, jak zaobserwujecie, na każdym kroku pompuję mój projekt Motywator TV.
To jest projekt, na którym ja zarabiam i nie muszę wchodzić w żadne współpracę. Tak wygląda projekt motywatorDietetyczny.pl i cieszę się, że mam taką możliwość. W pewnym momencie też zrezygnowałem w ogóle z prowadzenia treningów i tworzenia indywidualnych planów żywieniowych ze względu, że osiągnąłem sufit, czyli no więcej niż 10 treningów dziennie nie jestem w stanie komuś przeprowadzić i też no nie mogę więcej niż przykładowo jedną taką dietę komuś zaplanować na kartce, żeby przeanalizować na podstawie morfologii i tak dalej, i tak dalej, żeby to miało jakość i żeby było rzeczywiście, żeby działało w praktyce, bo też nie chciałem nigdy być dietetykiem kopiuj wklej. I z premedytacją na początku zrezygnowałem z prowadzenia ludzi, no wtedy to rzeczywiście był ciężki okres, bo 1,5-2 lata rozwijałem każdą wolną godzinę, <laughs> każdą wolną, potem jak już zrezygnowałem z treningów personalnych i jako dietetyk nie udzielałem się, no to całe dnie poświęcałem pisaniu właśnie aplikacji motywator.tv. Tworzyłem infografiki, pisałem artykuły, nagrywałem filmy. No i w pewnym momencie się tak to pięknie zazębiło, że mogę siedzieć tutaj i finansować i monetyzować swoją pasję. Nie będę tutaj za bardzo wylewny, jeżeli chodzi o kwestie finansowe. Nie będę Wam zdradzać kwot, powiem Wam tylko tak, że miesięcznie podatków CIT-u, czyli VAT-u i dochodowego płacę ponad 20 tysięcy. Więc kto jest bardziej kumaty, to sobie przeliczy i oszacuje, ile ewentualnie mogę zarabiać. No i tyle ode mnie. Zachęcam do kupowania produktów na platformie motywatorDietetyczny.pl. Też właśnie ciekawostką jest to, że produkt mój premium kosztuje około 500 zł, ale często daję ofertę specjalną, która kosztuje przykładowo 169 zł i praktycznie te bardziej kumate osoby, które chcą skorzystać z mojego produktu, to nie muszą płacić tak naprawdę 500 zł, tylko zapłacą 169 zł na rok. I tutaj te wszystkie nowe, zarówno kursy, jadłospisy, które się pojawiają, są cały czas do Waszej dyspozycji. No i tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję, że jesteście. Niebawem się pochwalę srebrnym przyciskiem, bo już jestem w kontakcie z YouTube'em. Podałem adres, więc idzie. Ciche marzenie pierwsze się spełniło. Trzymajcie się.